Witam wszystkich serdecznie. Znowu zaczynamy spacerek. Znaczy się zarobiłem to codziennie, ale nie nagrywałem, bo no pogoda była bardzo ciulowa. Znaczy zła ciulowa, zła pogoda była. No i lecim, lecim po zdrowie. A teraz no pochmurnie jest. Pochmurnie, ale lepiej niż bywało przez kilka dni. No nic, trzeba lecieć. Zapraszam Cię, osób też jak najbardziej Cię zapraszam do oglądania, do wysłuchiwania, no i też do oglądania, bo są też filmiki, które możesz oglądać, nie tylko słuchać na moim kanale. Staram się ciekawe tematy poruszać. Jeżeli masz życzenie, możesz napisać do mnie w komentarzu pod tym filmem i poruszę ciekawy temat. Napisz mi jaki. Pozdrawiam Cię serdecznie i zapraszam do sportu.